Ja nazywam się Andrzej Orzechowski i mam wielki zaszczyt w imieniu głównego organizatora, jakim jest Stowarzyszenie Przyjaciół Osób Niepełnosprawnych Przystań Nowej Wsi Ełckiej oraz partnera w organizacji przedsięwzięcia, czyli Domu Pomocy Społecznej w Nowej Wsi Ełckiej, przywitać wszystkich Państwa na szesnastej Integracyjnej Spartakiadzie Domów Pomocy Społecznej Polski Północno-Wschodniej Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Malujemy! Przybijamy pionę! Uwaga, teraz patrzcie, co się dzieje. O, świetnie!
No to teraz wiadomo, że nie można kręcić, no. O, super. Świetnie. I ukraść komuś talerz.
Kołowrotek ukradli.
Można? Uwaga.
Ściągnąć trzeba, ona, ona nie gryzie. No, można na zmianę. Jak już ktoś złowi rybkę, za, za chwilę wysypiemy.
Kurczę, was czuję.
Możemy dać innej osobie te... Do buzi trzeba trafić tam, gdzie jest buźka. O, o, o.
Pięć, zero.
Super!
Coś czuję. Wygrywają cały czas. O, liczymy. czterdzieści dwanaście.
Dziękuję wszystkim zawodnikom, ale dziękuję również wszystkim opiekunom, e, także tym, którzy was tutaj, za których przyczyną przyjechaliście tutaj, czyli dyrekcji, kierownictwu waszych domów pomocy społecznej. I dziękuję tym wszystkim, którzy was przygotowywali do tych zawodów, do tej spartakiady. Przekazujemy dyplom dla Domu Pomocy Społecznej w Gniewie. Dyplom dla Ewangelickiej Dom Opieki Arka w Mikołajkach. Dyplom dla Domu Pomocy Społecznej Zacisze w Kowalach Oleckich. Domu Pomocy Społecznej imieniem Jana Pawła drugiego w Nasielsku. Dla Domu Pomocy Społecznej Kalina w Suwałkach. Dla Domu Pomocy Społecznej w Giżycku. Dla Domu Pomocy Społecznej w Grazynach. Brawo! Kardynała Józefa Glempa w Bramkach. Dla Domu Pomocy Społecznej w Węgorzewie. Dla Domu Pomocy Społecznej w Hamerni. Dla Domu Pomocy Społecznej Zacisze w Wolsztynku. Że trzecie miejsce i dyplom za trzecie miejsce uzyskał Dom Pomocy Społecznej w Nowej Wsi Ełckiej.
Drugi stopień podium i dyplom i medale dla Domu Pomocy Społecznej w Choroszczy. Pierwsze miejsce w szesnastej Spartakiadzie Domów Pomocy Społecznej Polski Północno-Wschodniej zajął Dom Pomocy Społecznej w Lubawie. Zapraszamy Lubawę, gratuluję. Brawo! Gratulacje! Gratulacje! Tak, i oto fotka zwycięzców dzisiejszych.
To powinno być We are the champions. Muzyka! We are the champions.
Jeszcze raz bardzo serdecznie i gorąco wszystkim dziękuję za udział, za rywalizację, za takiego sportowego ducha walki. Bardzo serdecznie dziękuję.
Rozpóźnienia ta chodź wypijmy aż do dna za wszystkie, które były wokół nas. A może ta iskra więcej będzie długa noc, pocałunek nami będzie mieć tuż obok przy sobie. Tu został po nich tylko żal. Tulipany, o, żółte tulipany naszej miłości zostały mi tylko plamy, czy więc tak musi być?
Podobało mi się wszystko i chciałbym podziękować wszystkim o udaną zabawę, którą mieliśmy z czwartku na piątek. I serdecznie Was pozdrawiam. Pozdrawiam organizatorów serdecznie i szczerze przysięgamy, to może i za rok przyjedziemy tutaj na tę olimpiadę, ale trzeba być i swobodny, spokojny, nie rozrabiać, polecenia wykonywać i starać się, bo ja naprawdę też ja powiem, że występuję w teatrze. Do widzenia. No o, tak ręką. No.